Wywyższam Cię. Niech moja miłość da koronę na głowę.
Więc zapraszamy wszystkich do wspólnej adoracji.
Adoruję Cię, bo jesteś miłosierny. Adoruję Cię, bo jesteś dobry. Adoruję Cię, bo umarłeś za nas na krzyż. Adoruję Cię, bo jesteś dla nas dobry. Adoruję Cię, bo odpuszczasz nam grzechy. Panie Boże, łaskawy.
Adorujemy Ciebie jako jedynego, prawdziwego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi i wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych. Adorujemy Ciebie, który stworzyłeś wszystko swoją mocą, swoim wyciągniętym ramieniem. Adoruję Ciebie, Panie, i wyznaję swoją wiarę w Ciebie, Jezu Chryste, Synu Boga jednorodzonego, który z Ojca jesteś zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości. Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, przez którego wszystko się stało, a bez którego nic się nie stało z tego, co się stało. Adoruję Ciebie jako Stworzyciela, jako tego, który rozpostarł niebo nad ziemią. Adorujemy Ciebie jako tego, który swoim słowem, wypowiedzianym słowem wszystko stworzył, który stworzyłeś wszystko przez Jezusa i dla Jezusa. Adorujemy Ciebie, który dla nas i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Adoruję Ciebie, który wyzbyłeś się swojej chwały, który nie skorzystałeś ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, ale uniżyłeś samego siebie, przyjąwszy postać sługi. Adoruję Ciebie, który byłeś posłuszny aż do śmierci i to śmierci krzyżowej. Adoruję Ciebie, który pod Poncjuszem Piłatem zostałeś umęczony i pogrzebany, który zmartwychwstałeś trzeciego dnia i który wstąpiłeś do nieba, który siedzisz po prawicy Ojca. Adoruję Ciebie, który przyjdziesz w chwale sądzić żywych i umarłych i którego królestwa już nigdy nie będzie końca. Adoruję Ciebie, Jezu, który siedzisz na tronie chwały, który wstawiasz się nieustannie za nami, który przyjdziesz powtórnie, za którym cały Kościół tęskni, za którym tęsknimy my i oczekujemy Twego przyjścia, mówiąc Maranata.
Adorujemy Ciebie, Duchu Święty, który jesteś Panem i Ożywicielem. Adorujemy Ciebie, który pochodzisz od Ojca i Syna, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierasz uwielbienie i chwałę. Adorujemy Ciebie, który mówiłeś i mówisz przez proroków. Adorujemy Ciebie i chwalimy i wywyższamy Ciebie, Boże, święty, obecny w świętym i powszechnym Kościele. Adorujemy Ciebie, Panie, który jesteś obecny w nas wszystkich wierzących, który wszystkich nas ożywiasz. Adorujemy Ciebie, który przez chrzest odpuszczasz nam grzechy. Adorujemy Ciebie, który wskrzesisz umarłych i który pobudzisz nas wszystkich do życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.
Bo ja gorliwie szukam Cię.